Trajan, gra od Stefana Felda. To nie jest polska wersja, tu widzimy i też nagrody. I tak, od 12 roku życia, 2 do 4 graczy, 30 minut na gracza. Uznawana za najlepszą grę Stefana Felda z takich znanych, które u mnie zostały w kolekcji, to na przykład Carpe Diem. Będziemy mieli napis. I tu plansza. Dobra. Więc tak, tutaj mamy część do podbojów, prowincję. Tu mamy budowlaną. Tu statki, port, tak. Łuk Trajana, forum. Tu widzimy dla odpowiednich graczy. I tutaj mamy senat. Tu przejścia też dla odpowiednich graczy, punktacja dookoła. A to, z czego ta gra jest znana, że Mankale, czy tam Kalachę, różnie to zwą, wprowadził autor do planszówki, tak? Jako pierwszy bodajże wprowadził takie coś, ja nie znam innych z takich dobrych, słynnych gier, żeby miały, poza samą Mankalą, Kalachą, żeby miały w sobie to zaimplementowane. Dla kolejnego gracza. No i pojawiły się okręty, czy tam galery, tak? Księga potężna, ale tu będzie kilka języków. Niemiecki, Polskiego chyba tu nie będziemy mieli. Jest angielski, to tyle fajnie. Ale jest też wersja polska na Board Game Geeku, można ściągnąć. Chyba francuska. Jeszcze jakaś holenderska może. Worki. To wysypiemy tu. I co my tu mamy? Całkiem to jest takie potężne, masywne. Taki, a tu dowódca, tam generał i legionista przy nim. Woreczek i karty. Ta gra, jakbym kiedyś odnowić, jakąś taką wersję zrobić mega wypasioną taką na bogato, to też by dało radę. Bo ona jest ładna, ale jest taka schematyczna mocno. Są tak często w grach Stefana Felda jest. Tyle z otwarcia. Tego dołu nie będę wam pokazywał, bo by nie wyleciały te komponenty. To jest Trajan. Gra, którą podobno warto mieć w kolekcji. Ja kupiłem ze względu na Mankalę, bo nie mam technicznie gier z Mankalą, poza samą Mankalą Kalachą i tego mi brakowało, a ja kupuję generalnie gry ze względu na mechanizm rozgrywki przede wszystkim. Dzięki.